Zadzwonię do ciebie. Zawsze to samo. Zadzwonię. Chyba jesteś ślepy. To piękna dziewczyna. Jej koleżanka też jest piękna. Dekolt w kwiaty, krótkie botki, i ta fryzura robi wrażenie. Nie zdajesz sobie sprawy, z czego. Stawką jest moje życie. Spójrz mi w oczy. Wracaj do domu. Wyłącz telefon. Opuść żaluzję. Połóż się do łóżeczka i odpocznij. Jasne? Wstań. Odprowadzę cię do drzwi. Idziesz do domu. To tylko Lola. Słyszysz mi wewnętrzny mi głos, głos, który cię uspokaja. Wracasz do domu. Myślał, że noszę maskę. Chodźmy. Dokąd? Mam dość. Sam widziałeś. Musimy iść na cmentarz. Pójdziemy jutro. O tej porze nigdzie się nie wybieram. Zaraz zamkną. Proszę. A nas zamkną w środku. Będziesz ze mną, nic ci się nie stanie. Znowu straciłam azymut. Proszę cię, niczego nie straciłaś. Sprawdzę, czy jest tak girly. Nie ma, chodź. Odwiedzę grup babci. Okropne miejsce, nikogo tu nie ma Potem zabiorę cię do spa Co to za hałas? Dzwony Chodź Ptaki są niespokojne Jeśli umrę jako Lola, ubierz mnie w białą suknię jako Lalo w koszulkę Newelsów I błyszczące buty Tam jest Panteon Źle się czuję. Pójdziemy coś zjeść? Później. Która z was to Lola? Ona. Nie rób mi krzywdy. Nie postąpię wbrew Twojej woli. Szukasz mnie? Tak. Cześć. Jak tam? Co sądzisz o Fakundo i Natali, o ich dziecku? Pozabijają się. Dlaczego? Pieluchy, smoczki, karmienie piersią, butelki. Co byś zrobił, gdybym powiedziała, że jestem w ciąży? Popłynąłbym do Nairobi. Jesteś beznadziejny. Dokąd? Do Nairobi. Do kogo dzwonisz? Spytam w ambasadzie, czy udzielają azylu takim jak ty. Widać było, że ten cały Pai nie wyleczyłby nawet niestrawności. Należało czekać, aż Lalo się odknie, ale do tego było daleko. Suro moja, w czym problem? W tym? Nie jestem córką, tylko synem. Naprawdę? To teraz powszechne. Wytłumacz mu. Doszło do przemiany, transformacji. Kobieca powłoka.

Zastosowano czary. Dlatego Cię potrzebuję. Spokojnie. Zrobimy tak. Oczyścimy Twoje ciało. Zamknij oczy. Powtarzaj za mną. Odrzucam kobietę. Renuncio mujer. Odrzucam kobietę. Przyjmuję mężczyznę. Przyjmuję mężczyznę. Bez zmiany. Otwórz oczy. Abre. Agora? te zioła. I wypij wieczorem. Jutro będzie nowy dzień. Nastanie radość. Już jutro? Wszystko się zmieni. Dzięki herbatce. Tak. Bardzo dziękuję. Dziękuję tylko małpy. Ile? Według uznania. Małe to uznanie. Jeszcze. Bez przesady. Dziękujemy. Dużo za małe. Dosyć. Jesteś złodziejem, oszustem, kłamcą. Chce nas oskubać. Przestań, nie kłóć się z nim. Dawaj kasy I zegary Ty też Albo korale Nie No już Nie przejmuj się A teraz uciekajcie, zanim zmienię zdanie Widzisz, że to oszust Cześć Dzięki za wszystko Trzeba się tego pozbyć. Chcę to wypić. Kuracja musi kosztować. Nie zostawiaj mnie. Tamtędy słusznie się bałam. Pycha. Chcę spróbować. Odczep się, piję lekarstwo. Pij ile chcesz, ale przyznaj, że to oszust. Skąd go wytrzasnęłaś? Zabrał ci zegarek, a mnie korale. Nie wytrzymam dłużej. Zaopiekuj się tym. Loli bardziej niż kuracja, przydałaby się wiara. Była przekonana, że straciła fakunda. Do jutra musiała tylko odzyskać larię. Postanowiła podjąć niezbędny wysiłek. Ohyda. Mów, nic. Myślałeś, że byle herbatka spowoduje zmianę płci? Po co by były operacje transseksualistów? Chirurdzy umarliby z głodu Chciałabym, żeby jakaś herbatka rozwiązała moje problemy Pomogła mi zarobić pieniądze i tak Ty zawsze wszystko wiesz Nie wszystko Ale ten złodziej zabrał zegarek i korale Co ci jest? Ziółka! Wyjdź! Jaka smutna minka. Biedaku. Chodź do mamusi. O co chodzi? Pusta karta kredytowa. Córka ją wyczyściła. A poza tym nadkwasota i potężny kac. A to co? Przecież rzuciliśmy palenie. Wracamy do nałogu? Muszę się odprężyć. Odpocząć. To prawda. Wyjaśnij mi, jak mam się odprężyć, skoro była żona ze mną, pracuje. Czuję jej oddech na twarzy. Nie wiem. Nie mam słów. Dokąd? Byle nie do gabinetu Kim oni są? Nie złość się Przygotowuję ślub naszej córki Ty nie masz do tego cierpliwości Nie mam cierpliwości do ciebie co się dzieje? Nic? To moja mała armia. Nie taka mała. Podoba ci się ta róża? Pani jest fotografem, a to kucharz, i cukrownik, oraz DJ. Po mojemu disc jockey. <noise> Przydałby się wedding plan. Też coś. Ja się tym zajmę. Możesz być ze mnie dumny. Zastosuję w praktyce wiedzę zdobytą na kursach, które opłaciłeś. Pieniędzmi z mojej firmy. Linda. No Julia, sí. gdzie agirre? Nie wchodź tam, przerazisz się. Nie boję się go. Podoba mi się wszystko, co robisz. Dzień dobry. Lalo. Lalo. Zdrowi. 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 Weź <grym> z drogi, wezwijcie lekarza.